Nether to jeden ze światów w Minecrafcie, w którym panuje piekło. A ja dziś wraz z moim przyjacielem próbowaliśmy go zdominować. A na wszystko postawiliśmy sobie dwadzieścia cztery godziny minecraftowego czasu.
Dobra, widzowie, ja wam powiem, e, gdzie jesteś w ogóle? Jaka strona świata?
trzydzieści plus trzydzieści minus dziesięć. Kordy.
Ale ja nie miałem koordynatów, bo ja geografii nie mam. Nie, mam piątkę, ale nie miałem tego. Gdzie jesteś, Wikcie?
Nie ma tutaj w netherze.
No jestem w Netherze.
A które C H jesteś? Ja jestem dwójka.
A to ja jedynka, to czekaj, C H dwa, no jestem.
Nie, ja teraz zmieniłem tak serio na, na dwójkę. <laughs> Dopiero. Czekaj, idę jedynkę, bo tutaj nie ma osób.
A mo no mogę coś powiedzieć dla widzów?
Nie. Ej, chodź netherite, netherite, C H jeden, C H jeden w tym samym miejscu. Ej, nie ma zbugowanej linii chyba.
To ja cię hitnę i zobaczę, czy mogę wrócić. Nie mogę, nie mogę, git.
Nie możesz, git, git, git. No to ma...
Ale on do trapu prowadzi chyba.
Są tu trapy? Czyli to...
No może tak jak na anarchii być. Ja się go boję.
No, może być, no ja też się trochę boję.
Bo wiesz, jak padniemy do jakiegoś nieśmiertelnego trapa, ja już raz zginąłem, na moim kanale możesz zobaczyć.
Ty, on jest na, w jakiejś kobłębie.
Nie wiem, ja się trochę cykam.
Lecę tam, kurde, też się cykam.
Tam się boję. Zależy gdzie Wik.
Nie, dobra, już tam to nie lecimy.
Chodź na spawna. Bo on chłopie zaraz walnie nas trapa, wysadzi nam trzy kryształki już po nas.
Da.
Widzowie, najprzydatniejszy item w netherze moim zdaniem to jest trident. Możecie uciekać łatwo.
Bez kitu. Jeszcze jak w lawie jesteście, no. Działa, działa. sto procent legit.
No ja, ja testowałem, ja testowałem.
Nie, bo moim zdaniem Dirt to jest na, na ten najprzydatniejszy. Patrz, strzela do mnie ten, ten typ.
A on, on próbuje się zwabić na setę.
No tak mi się też wydaje. Fajnie się będzie latać z tym pielęgnacją.
Oni mają dwa na jeden mamy, ja biję tego.
O, yy, mało łamacz serc. Mało łamacz serc jak coś.
Ja też mam.
Weź go zlej łamaczem, weź go zlej łamaczem, bo ma cooldown łamacza. Bo to działa jakby... Ja ci zleję tego drugiego ty, tym łamaczem.
Został. Biję pielęgnację, pielęgnacja oro. On ma elkę, ale...
Dobra, git.
Dobra, patrz, plecy jakiś diaks idzie.
Tak?
Bije strękwa, bije strękwa on.
Bez kitu, bez kitu, git. Czekaj, bo ten pielęgnacja mnie leje. O Jezu.
A ten diaks udaje, że mu bania padła, nie? On udaje jak coś.
Jakoś, jakoś nie mam ochoty się z nim klepać, z tą pielęgnacją, szczerze. A tu się da stawiać ten krystale?
Nie.
Nie da się?
On goni tamtego typa, on myśli, że mu bania padła, a nie, nie, ja ich nie gonię.
Ej, bo ja mam straszne lagi, stary.
Ja też mam straszne lagi, to są chyba serwera, ale ja lepiej uciekać.
A, to są lagi serwera, no, to są lagi serwera.
Ja wolę uciec. Ja też mam lagi.
Patrz, patrz, gonimy ten pielęgnacja.
Bijemy go?
Lejemy go, lejemy go. On mi dał tym... Daj go, go łamaczem, daj mu łamaczem, daj mu łamaczem. To są lagi serwera, jak ja zdadam przez lagi serwera, stary.
Nagrywaj to.
Nagrywam, ja cały czas nagrywam. Zobaczcie, widzę, że to nie są moje lagi internetu i nic, tylko to są lagi serwera, nie?
Tak jak jest szansa, że zginąłem będzie. Dobra, czekaj. Nieważne.
Mhm. Aha, widzę, widzę.
Zabiłem typka.
Wiesz, od razu serce. I od razu kolejny wychodzi.
Wiem, wiem. Ja nagrywam to wszystko, żeby było, że jak mnie wyrzuci.
No, no i ja tak samo.
O kur... a full kopy ten idzie.
Ej, cztery, trzy spodnie miał ten chłop, którego zabiłeś.
Ja się boję tego grzybka, on ma full chłopie amor.
Czy ukośnik kosz wezmę?
Wiesz, że maksymalnie da się mieć czterdzieści osiem serc?
Wiem. A nie pięćdziesiąt?
A to zawsze pół sekundy.
No. Co mam ci poradzić? Świętej pamięci czapuś. Tutaj na, na rapach.
I teraz do tego odcinka wstawiasz te za, zaległe pół sekundy. To taka, taka migawka, nie? Z tego.
Ej, bo się leje ten, ten grzybek. Ten blue mnie leje, ten blue mnie leje.
To cię przestał. No co ci dał na spawnie?
Ej, patrz, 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 patrz. Nic, nic mi właśnie nie dał. Bo nawet chyba, nie, on nie umie na spawna iść. Próbuję, żeby go y, chorób wycykał. Weź pomóż, w sensie, żebyśmy go zlikwidowali. A nie, żeby się zorał. Nie, on znając, on znając życie to bejtuje i...
Dobra, idę dalej.
I ten. Ej, on cyknął perłę normalnie.
Ma trapa.
Dwie perły. Ej, on może nie bejtować. Trzy perły? Cztery perły? Włączał hitboxy. Pięć pereł.
To ostro jak pięć pereł na, na siebie marnuje.
Sześć pereł? Ej, nie, siedem pereł?
No widzę was.
No to dawaj. Skoczył do lawy, dobra, tam jest trap. Dobrze, git.
Został.
A, on ma Elkę.
No.
Jezu.
Ogólnie walki to mogliśmy go nawet zabić.
Nawet nie może, tylko na pewno. Chyba że trzy staki pereł ma.
Chyba żeby szybciej się. A on tam siedzi w tej lawie jak jakiś. Ja nie wiem, czy on bejtuje ten blue. A ten jest blue, tam był blue.
No, on może nie, on mógł nie bejtować szczerze, bo on wycykał na mnie dużo pereł. Znaczy, on na początku panikował, to teraz pewnie siedzi w jakimś tym, w jakimś z trapów i zaraz sobie zmieni cecha, pójdzie na spawn, znając życia. Znając życie to tak będzie, no ale cóż. Cóż poradzić, no. Cóż poradzimy.
Czy chłopie, oni budują te trapy i myślą, że... Ale serio te trapy oddają. Na anarchii taki jeden typ.
Mhm. No, no.
Yy, taki, yy, ten, jak on się nazywał? On się nazywał Villager, Villager, to on zbudował trapa w Nendzie i on zdobył chłopie z całą pojedynczą skrzynką elytr za mnie, zabijał mnie, yy, tego, moich kolegów. Wszystkich tam zabijał w tych.
No i git. Ej, niech ten rzepa wyjdzie najchętniej. Ej, ktoś cykał... Kto... Ej, ten blue cyknął perłę z tej, z tej lawy, bo się, on się... On ten... On dedał w tej lawie chyba. Ej, on cyknął perłę. Chodź, chodź, chodź. Szybko, szybko. Czapuś, dobrze.
Boję się.
Mamy go, mamy go praktycznie. No i znowu cyknął do lawy.
Do lawy cyknął.
Ale stary, on się palił w tej lawie, on nie miał fire resisti.
Się boję.
A to jest jego kolega ten grzybek. Bo on mu pomagał. Ten grzybek pewnie się na nas czai, nie? Wydaje mi się, że to jest jakiś trap i...
Czy ten grzybek mnie lubi? To jest mój widz.
Ta? To powiedz, żeby oddał cały set Amora pokornie.
On już wyrzuca. Mówi, że już wyrzuca. wyrzuca.
Ej, tam jest jakiś... Tam jest Ickeny jakiś.
No faktycznie. A to, a to nie jest ten sam, co ma trapa?
Dobrze, dobrze, dobrze. Może, może trap, no.
No nie, on perłuje, ja się go boję.
I ten pielęgnacja, zobacz. On z nim trapuje. Oni razem trapują raczej.
Dobra, nie bij się z nim, nie ma sensu.
A tu się, tu się można stawiać? Nie można.
No, oni udają, że się biją, ja zobaczę, że to nie... Jest trap, jest trap, jest trap.
Tak, jest trap?
Mhm.
A on się dobrze klepie, on się dobrze klepie akurat. To, to trzeba przyznać. Jakie on hity mi daje?
Ja już.
On ma jakąś siłkę dwójkę chyba.
I ten typ tam dalej w lawie siedzi.
Tak? A on ma w ogóle tego. A on ma jeszcze strzałki z siłki dwójki. Ej, to uważaj. W sensie nie siłki, tylko instant damage dwójki. Ty się z nim tak klepiesz? Nie, pielęgniacy się z nim klepie. Nie, oni bejtują, oni bejtują, to są koledzy, to są koledzy jak coś. Nie, o, tak, bejtuje, bo się odwrócił. Obrócił się, zobaczyć, czy ten, czy my patrzymy.
Pod, pod twoim postem napisałem ci komentarz, a ty nawet mi go nie przypiąłeś.
No wiem, bo jesteś bambiczkiem. Po co mam ci przypinać komentarze?
A ty jesteś borowiczkiem.
Dobra, dawaj mi te X P szybko, pokornie. Lepiej.
Wymiana. Wiki.
No ja mam tutaj typa ogólnie w netherze. Chodź trochę jedynka, jakiś Ice będzie na mnie wyskakiwał. Chociaż nie wiem, czy on wyskoczy, nie wiem, czy ma jajco.
Sekunda.
Ale szczerze będę go szanował, jak wyskoczy. A ja nie mam strengtha, to czekaj, to jednak ja nie chcę chyba. Czapuś no! Zdejmuj seta! Co on robi?
Dobra, do trapa pewnie.
No, znając życie to tak. Ale on, on zeda zanim wróci do, pójdzie do tego trapa. Zdajesz sobie sprawę? Może mu kolega pomoże. Ej, wrzuć go do lawy, wrzuć, czekaj.
Dostał łamaczem, dostał łamaczem.
Git.
Nie da się już przestawiać. Pielęgnacja idzie zaś.
Czekaj, bo on będzie cykał perły chyba.
Umrę oram, bo czysta pielęgnacja.
A, bo on już dostał tym łamaczem. Dobra, nie wiem, ja nie chcę tutaj być. Tutaj się czuję dość niebezpiecznie jeszcze. Nie wiem, ale ten pielęgniacja to ma ze wszystkimi tymi. Ze wszystkimi, co trapują, trapują Masoja.
Trapują.
No, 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 bez kitu. On jest, chłop, jest taki podejrzany, nie?
No bo on ich pielęgnuje.
On co?
Pielęgnuje ich.
A.
A powiem ci tak, że...
Dokładnie.
Y, dobra, ma, a chcesz, żebym był wobec ciebie szczery?
No mów.
Bo na live u ciebie graliśmy w kółko i krzyżyk i przepierdzieliłem półtora tysiąca.
A, właśnie, no, no, no. Ja mam to nagrane w ogóle.
No.
Nie wiem, czy ty wiesz. Ja to wstawiam na odcinek ten z rapów.
Ja oglądam właśnie live. Nie no nie.
No to albo mi dajesz, albo pokornie wstawiam.
Dobra, dam ci, ale przez to, że ci przypomniałem, daję ci tylko tysiaka.
Czekaj, bo... Dobra.
To jest tylko te...
Nie, dlaczego? Ej, ale stary, dlaczego ty taki jesteś jak... Nie wiem, jak się... No, wy, wywiąż się z umowy, bo jak ja bym przegrał, to bym musiał ci dać.
Masz. Masz tysiąc pięćset.
Git. A on ora, on ora lelką, bo on miał mało. No to można powiedzieć, że wygrałem tak naprawdę, skoro zorał. A, jeszcze mi cyknęła źle perła. Czekaj, czekaj, ja im tak macham, żeby wyszli na mnie. Ja im tak macham, żeby na mnie wyszli. Dodatkowo zrobiłem dla was konkurs o cały nederytowy set na serwerze rapy kropka p l. A jedyne co trzeba zrobić, żeby wygrać, to napisać w komentarzu nether i swój nick. Dobra. Walimy go, walimy go, lej go.
Tak?
No lejemy, no. Nie wiem. Ma Elkę.
Amelką. A I C nie, I C ma Elkę.
Tego Icy.
Nie no, zostawaj się.
A, Icy.
On do lawy wali bombę.
No, trzeba się... Trzeba się poklepać.
On ma litra słapa, on, on ma litra słapa.
Tak? Ma Eltraszopa?
Ja biję częstwę, ja biję częstwę.
<clears throat> No już próbuję tutaj mi kryształy stawiać. O Jezu, nie mam mięska.
A coś to nie wiadomo, z alkami.
O Jezu. A ja mam laga.
Ty?
No już nie mam, już nie mam, już nie mam.
Daj tego diaksa, daj tego diaksa, jakieś mocne coś tam. Dobra, ja biję tego Kacperka, co jest Steve'kiem.
Mhm. Ej, komuś się zbugowała elytra. A, po prostu był w lawie.
Biję tego Kacperka, który mnie raczej prowadzi na stówę do trapa, ale...
Dobra, mi się. Dobra, to pomagam ci, pomagam. No cyknął, cyk, cyknęli za nami.
Do, dobra, on cyknął, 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 cyknął.
Cyka, cyka, no.
On zorał, on miał trapa na stówę.
No ja cyknąłem perłę w niego. Z klikiem. Jakoś mi... Czekaj, dobra, nie musisz mi pomagać może, ale...
Ej, ja piję strękwa, masz strękwy?
Nie mam właśnie. Z tym problem. Ostatniego wypiłem wcześniej, jak się klepaliśmy.
Ja mam swoje szalker.
A ja mam straszne lagi. Ej, u ciebie też mam... U ciebie mnie laguje?
No nie, ja cię słyszę jak zawsze, czyli jak Wikiksa.
W sensie nie, ale nie, że... Nie, że...
O nie no, ja, nie no, orasz od typa Wikiks.
No oram, bo mam straszne lagi, stary. Te, tobie teraz nie laguje, jak się z nim klepiesz?
Nie, lago, teraz mi zlagowała, teraz mi bardzo lagowała akurat.
No właśnie, no to, no to, to są, to są lagi serwera. To nie są lagi przeze mnie, widzę, tylko to są...
A nie, a już się ma, a już się ma nie, a już się ma nie bij. To jest kolega Dawida Mleka i mój.
No dobra, niech będzie.
Pomoc, pomoc, ten Kacperczyk krzyczy mi.
Uwaga, jest gościu. Ten czaństwo. Ale ja, mi go strasznie zacina na przykład. Tobie też?
No mi też go strasznie, no mnie, mi też, tak dziwnie hity działają na niego.
Tak, no dokładnie, no, no. Mówię.
O kurde, co to mi pada.
Tnie mi go strasznie, tnie mi go. Nie wiem, dziwne. Dzisiaj jakieś lagi rapów są.
Mhm. No tak jakbyśmy dedli, to jeszcze dostali backupa.
No raczej powinien... Po...
No a to nie są takie lagi brutalne, tylko takie leciutkie. No chcesz strękwa?
Ogólnie sobie me, me, melonki sobie ogólnie. No daj mi strękwa, jakbyś mógł. Tylko tu nie można chyba wywalać jeszcze.
Nie da się przerzucać.
Tu można.
A tam się boję.
Tam się boisz? Rzuć mi do tej lawy.
Pa, to jest Stefania. A co jakbym go do lawy wepchnął? To on by nie zdał rady elki nałożyć, nie?
Nie no, mógłby perłą po prostu wyjść. Przecież to nie jest ciężkie.
Do lawy go zrzuciłem.
Ja mam takie lagi teraz.
Pa, poleciał.
Teraz jak się...
Poleciał, jest prawie China, skaczesz. Nie, dobra, nie.
Ja nie mam co skakać. Ja chyba idę, widzę, znaczy w ogóle idę na spawna, nie?